Oto kościółek Santo Stefano. Trochę nie da się go nagrać za bardzo, bo tutaj jest uliczka wąska. Muszę tak od, od dołu. Można sobie wrzucić jeden euro. Znaczy nie trzeba chyba, bo to nikt nie kontroluje, ale wezmę, wrzucę jeden euro, akurat tyle mam. I zapalić świeczkę w intencji jakiejś tam. I teraz gdzie?
Idziemy na Vaporetto.
Vaporetto?
Mhm.
I co to jest?
To są tramwaje wodne, to się tak nazywa.
A, i tym tramwajem wodnym jedziemy do tego muzeum, które jest jakby z takim starym wenecjańskim domkiem, tak?
Tak. Coś takiego, tam to jest taki, taki większy systemik trochę.
Proszę bardzo, jaka wąska uliczka. No, jakieś zaplecze jakiejś kuchni. Hotel Casa Verado.
Kasa to jest dom.
Ah, ho capito, ho capito. Già. La Grecia non lo so. Non lo so la Grecia, non mi ricordo esattamente, però mi ricordo sicuro la Francia, l'hanno appena messa e adesso vogliono introdurre anche altri paesi tipo eh, la Cecoslovacchia. E l'Italia per adesso no, meno male.
A my mieliśmy kontrolę.
Biletową.
No. Ciekawa sprawa, czyli nie warto bez biletu jeździć. Śmierć była w Hontorolo i to mimo dużego statku całkiem szybko to przebiega. Że w ciągu jednego przystanku przerwy...
Bo nie wypisywali mandatów, okej? <laughs>
No tak. Jakby wypisywali komuś mandat, to może by tak szybko nie przebiegło.
Also ihr müsst jetzt dann sagen,
Jak można tak nas zaprowadzić w głąb Wenecji? Tam się mówi, że G P S tu wariuje.
No. Zobacz, jak tu jest ciasno.
No widzę, że ciasno. O.
Tu ludzie mieszkają też, no kurczę. Zastanawiam się, ile takie mieszkanie kosztuje w Wenecji. Tu wygląda, jakby to było wejście tej atrakcji, w której mieliśmy iść, ale nie wygląda to na otwarte. Chyba że tam przejdziemy, jeszcze zobaczymy. Bo to jest mostek obok oczywiście. No ci mało ludzi w tej Wenecji. Coś mało popularne chyba miejscówka to jest.
No. No, to wygląda zamknięte w ogóle.
No, żartu, żartuję. Dobrze, że Wirek jest, bo możemy enjoyować, nie?
Na gondole. Nie no, coś tam jest w środku, zobacz.
Mam nalepkę. Nalepkę mam. Czyli mogę nagrywać. Znaczy zdjęcie robić, no ale nagrywać może też. A jak nie, to trudno. I tak coś nagram.
Tak prywatnie kiedyś.
Oczywiście na suficie ktoś się próbuje tu dostać. Za klamki szarpie. Hotel, nasz hotel na drugą noc.
Miałoby się ogarnąć.
Nie no, żartuję. Fajnie, że my tu sami jesteśmy prawie, że.
On spróbuj.
A tutaj ktoś śpi za karę? Coś?
Nie, nawet będzie napisane.
Ja chociaż to nie było łóżko, to było jakieś do odpoczynku, nie?
Buduar. Nie wiem, czym jest buduar po polsku.
Czy to wąż?
Tak, to wąż.
To jest wąż?
Wygląda jak wąż.
Tutaj wąż przejął miecz.
Co tu się stało właściwie? Ktoś tu zginął?
Przyszedł wąż.
No jest wąż, ale na, na, na ostrzu jest krew, nie?
No bo już kogoś zabił. Patrz, jak woda jest wysoko.
No jest, bo jesteśmy załadowani.
Tak. A tu widzieliśmy niejedną łódkę na y, dnie. Przez Google Maps, co prawda. Ale znaczy, że się toną, toną czasami.
Tak.
I tam jest Wenecja. Się żegnamy już z Wenecją. Na dobre kilka lat zapewne. Bardzo ciekawe miasto. No, unikalne, prawda? Takiego drugiego na świecie nie ma.
Macie jednolite państwo.
Teraz do Bolonii. Tu dużo os lata. W ogóle to w Wenecji jednak są komary. Nawet trochę pocięły. Po prostu tam przy naszym hotelu nie było. Jakoś. Wyjątkowo. Tutaj mała reorganizacja i w drogę.
Tym kaje jeździliście? Czy pociągiem jakimś? A ja? Tym jeździliście? Tym tramwajem? Może jechać.
Jesteśmy już w okolicy naszego hotelu. Tak się prezentuje. Ładnie. I się idziemy zapytać, czy można już się zameldować, czy co. Bo już... Znaczy jest dopiero po dwunastej, a może dopiero o czternastej teoretycznie jest meldunek. No zobaczymy. Pusto. Czasem się udaje wcześniej zameldować, ale tym razem się nie udało. Także musimy poczekać te półtorej godzinki, aż będziemy mogli się zameldować. W tym czasie może jakaś kawka, przekąska. Zobaczymy. Idziemy coś zjeść do Stalingrado. Mają tu Stalingrado. Rozwaliwszy. Doppio Malto. Brew Restaurant.
A my jednak żeśmy stamtąd poszli. Tam była pijalnia piw, piw kraftowych i jedzenie było jakby takim dodatkiem. Były dwa, dwa, dwa przedziały cenowe. Za osiem i pół euro i za dziesięć euro. Więc to nie były żadne przekąski. Więc, a McDonald's jest, powiedziałbym, że niedaleko, ale można się kłócić oczywiście. No i tam coś będzie prędzej takiego na mały głód. Czekamy na zamówienie. dwadzieścia pięć euro, siedemdziesiąt pięć centów za wszystko wyszło. Dobrze, jak to smakuje?
Jak taka mała pizza. Chrupiąca.
Mi się wydaje, że to jest podobne do, do tych ciastek w Biedronce, co były z mozzarellą i pomidorami. Ale zobaczę. Big Mac jest Kacpra.
Salsa pikante.
Aha, dobra. Ja mam takie coś, takie trzy pierożki i mam Grand Crispy Bacona. A tam frytki i tak dalej. No. Dwa kotlety, bekon i sos w tym burgerze. Yy, nie ma żadnych jarzyn, warzyw. Kotlety, bekon i sos, nic więcej. A Oreo kosztuje dwa siedemdziesiąt, czyli jakieś jedenaście złotych. A my jesteśmy tutaj. To jest Bolonia. Na północ od Bolonii tak naprawdę troszeczkę. Hotel mamy niedaleko, na południe. No a główne miasto jest tutaj. Będziemy tam zmierzać dziś. Z Wenecji taka droga tutaj była, proszę bardzo. Tu region Wenecja Euganejska, a to jest region, zdaje się, Emilia i Romania, coś takiego. I Bolonia jest stolicą tego regionu. No i na południu już od nas jest Florencja i, i Toskania, cały ten region toskański. Ale my będziemy zmierzać w stronę San Marino. Y, tu jest region Marche, Marche się pisze. No i region San Marino. No i jutro będzie y, park rozrywki. Mirabilandia, coś takiego. A jeszcze na uwagę zasługuje ten McDonald's tutaj z tyłu, bo bardzo szybko były realizowane zamówienia, mimo że tutaj jest drive-thru i wcale nie było mało ludzi. Nie wiem, czy to taka kwestia tego, że naprawdę się sprężali, czy większej ekipy, bo tam trochę też ludzi było. Ale bardzo szybko za-, były zamówienia realizowane, nawet takie spore jak nasze. Co?
Maseczkę sobie zdejmij, będziesz lepiej wyglądał. W kamerce.
Polemizowałbym.
<laughs> Okej.
E, ale dobra. Także no naprawdę na plus. I jeszcze jest taki dziwny pan. No kelner w McDonaldzie?
Mhm.
Trochę to dziwne, ale faktycznie no taki pan przy linii kas, który na przykład podawał zamówienie, jak ktoś podchodził, albo pomagał, jak ktoś coś nie wiedział, na przykład jak na mnie wołali po numerze, po włosku, to kurde nie rozumiem, nie? I pan patrzy na mnie i po angielsku do mnie. A. Więc fajnie, bardzo fajnie.
Jakiś taki fajny ten McDonald's był, no. Co do burgera, to burger był słaby jednak. No to wszystko poza tym wszystkim, że to było dobre, to ten burger był jednym z gorszych, jaki jadłem ostatnio. Znaczy był do zjedzenia, ale sam bekon, mięso takie to po prostu było... No ta kanapka, co jadłem w Austrii na stacji benzynowej, już była jakaś taka przyjemniejsza niż ten burger. Kawałek włoskiej motoryzacji. I tutaj też Alfa Romeo, proszę bardzo, jakie starsze. A tutaj kawałek chyba Forda Focusa, jeśli dobrze widzę.